Dlaczego toksyczni ludzie nie potrafią odpuścić i pogodzić się z porażką? Jednym z głównych czynników jest ich ego, które jest często nadmiernie wrażliwe i kruche. Dla takich osób porażka jest równoznaczna z utratą twarzy i obniżeniem poczucia własnej wartości. Dlatego starają się za wszelką cenę unikać sytuacji, w której musieliby przyznać swoje niepowodzenia. Ludzie bez duszy często mają również skłonność do myślenia w sposób czarno-biały, co oznacza, że nie potrafią zaakceptować porażki jako naturalnej części życia. Dla nich świat dzieli się na zwycięzców i przegranych, a być uważanym za przegranego jest dla nich nie do przyjęcia. Porażka staje się więc dla nich potężnym ciosem dla ich ego. Kolejnym powodem, dla którego antyczłowiek ma trudności z pogodzeniem się z porażką, jest jego ciągła potrzeba kontroli. Osoby takie często dążą do utrzymania kontroli nad wszystkim wokół siebie, co sprawia, że porażka jest dla nich sytuacją trudną do zaakceptowania, ponieważ oznacza utratę kontroli i wprowadza dysharmonię i niepewność. Dodatkowo toksyczni ludzie mogą mieć tendencję do projekcji swoich własnych niepowodzeń na innych, aby zrzucić winę za swoje porażki na innych ludzi. Takie zachowanie wynika z braku umiejętności radzenia sobie z własnymi emocjami i odpowiedzialnością za swoje czyny.